Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo, na wschodzie wojna, mamy ogromny problem. Polskie przetwórstwo i polskie rolnictwo zabijane jest przez import z Ukrainy. Unia Europejska jest pogrążona w kryzysie braku praworządności, a marszałek Szymon Hołownia doprowadza do gigantycznego kryzysu konstytucyjnego, bo zasadnym jest pytanie, czy Sejm w kadłubowym składzie może podejmować ustawy, może realizować władzę ustawodawczą, tą konstytucyjną. W mojej ocenie i w ocenie takich prawników jak pan profesor Zaradkiewicz nie, nie może, ponieważ mandaty uwięzionych posłów nie zostały wygaszone. Powinniśmy respektować konstytucję i akt łaski pana prezydenta. W związku z tym z nami powinno być tutaj dzisiaj dwóch posłów. I każda ustawa, która jest przyjęta w niekonstytucyjnym składzie czterystu pięćdziesięciu ośmiu posłów, będzie ustawą, którą pan prezydent może odesłać i powinien w mojej ocenie odesłać do Trybunału Konstytucyjnego. Szanowni Państwo, wygraliście wybory, macie prawo rządzić, ale postępujcie zgodnie z prawem, zgodnie z konstytucją i zejdźcie z drogi walki z polską praworządnością.